Siła mi zaraz wywieje. I tak oto, kochani. O. I tak oto, kochani, udało mi się dotrzeć nad nasze piękne polskie morze. Dla tych, którzy może nie pamiętają, dlaczego nie podróżuję po Polsce? Tutaj pogoda nigdy nie jest pewna. Jest taki rozpiździa jak dzisiaj. Jest końcówka maja, a taki syf, że szkoda gadać. Zaraz mi coś urwie, wyrwie. No ale to może muszę dotknąć, no po coś tutaj jechałem. <clears throat> Taki kawałek. No nic. O jest. A ludzi? A parawanów? Od groma. No i tak oto jestem. Nad polskim morzem. A oto mój parasol. Po prostu stopy nie umoczę. Bo nie. Chowam się z powrotem pod parasol. Ja pierdzielę. Co za tragedia. No i chuj. Znowu nie mam parasola. Walczę z nim. Nie poddaję się, on też nie. No i oto tak, kochani. Wpadłem na spacer nad morze. Się zmęczyłem. Zachowam się, to wszystko mokre. Pa.